Dzień dobry Państwu. Zapraszam na drugi Kongres Kultury Pomorskiej, który odbędzie się w dniach dziewiętnastego osiemnastego października w Gdańsku i w Wejherowie, osiemnastego października w Gdańsku w Instytucie Kultury Miejskiej, zaś dziewiętnastego października w Wejherowskim Centrum Kultury, tutaj w siedzibie Filharmonii Kaszubskiej, w obiekcie, w którym w tej chwili się znajduję. Chcę Państwa bardzo serdecznie zaprosić do udziału w tych działaniach, które właściwie są zwieńczeniem wielu paneli, spotkań, pokazów toczących się przez cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a będą oscylować wokół tematów tożsamości, dziedzictwa kulturowego, czy przede wszystkim przyszłości kultury pomorskiej, ale też bardzo ważne partycypacji w kulturze. Stąd też chcę Państwa też zaprosić bardzo serdecznie do panelu, w którym sama będę też brała udział, gdzie będziemy mówić o relacjach centrum a region i właśnie zrównoważonym rozwoju kultury. Jakie są fakty, jaka jest przyszłość i co też będzie się działo po roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, kiedy właściwie zmiany z minionego okresu mają dla nas też wielką nadzieję, otwierają nowe rozdania, rozdania w programach operacyjnych, ale przede wszystkim we współpracy ze środowiskami instytucjonalnymi, twórczymi, ale także partycypacją społeczną wprost. Zachęcam Państwa do udziału w różnych działaniach tego projektu, także i tych artystycznych. W Wejherowskim Centrum Kultury będzie można zobaczyć część spektaklu Symbioza Teatru Tańca, ale także uczestniczyć tutaj we foyer Filharmonii w potańcówce e, ludowej. Zapraszam serdecznie na drugi Kongres Kultury Pomorskiej.